Chciałbym spytać Kasjusza, co ty dzisiaj taki cichutki jesteś?
No ja nie wiem, o czym mam tu rozmawiać z tym towarzystwem, jak oni się kłócą, kto więcej ćpa.
Nie, przepraszam, ja nigdy w życiu nie brałem narkotyków.
To mnie... Nie mówię o tobie, Japczan, ale tu się przekłócają, kłócą się.
Jestem najlepszy, tak.
Myślałem, że tutaj będzie przez doświadczenie nawet, że każdy ma jakieś po kilka walki. Wie, że jak w trójkę drą mordę, to tego nie słychać. Ludzie w ogóle pewnie tego nie widzą. Nie słyszą go, o co kurwa temu ćpańculi chodzi. Pierdoli tu, próbuje naśladować, a tak właśnie kurwa ludzie ciebie widzą.
Próbuję cię na...
Tak ciebie widzą, jak się przekrzykujesz kurwa z Pawłem Solejnikiem w trójkę i każdy o ćpaniu, kurwa. No to widzicie, niby macie doświadczenie, a ogólnie jesteście kurwa
Kurwa, to jest
Jeszcze Japczana chciał ważyć, Japczana chciał jeszcze ważyć.
wszyscy w trójkę zjebani, bo się przekrzykujecie.
najmądrzejsza osoba w całym kurwi domu. To jest nieprawdopodobne. Gość o najniższym IQ jest tutaj najinteligentniejszy.
To może zrobimy kurwa testy na inteligencję ze wszystkimi, co?
IQ. Ty na IQ też możesz zrobić. Gwarantuję ci, że tam nie wyjdziesz zbyt dobrze. Jeszcze gorzej teście narkotyczne.
Bo kurwa byście mieli poniżej 90 pewnie, kurwa.
Ja jestem za tym, żeby przeprowadzić testy na inteligencję. Kto jest za?
No to mi się wydaje, że kurwa każdy od...
Ale Arek jest poza skalą, to po co mu testy
Polegniecie wszyscy, kurwa.
Nawet cała publiczność.
robicie, kurwa. To jest IQ na poziomie ujemnym.
Ja wetuję to.
Wszyscy polegniecie. No.
Myślę, że Arek polegnie. Paweł już ostatnio poległ na influenceriadzie, gdzie kurwa miał zadanie matematyczne, a źle odpowiedział, a jest po studiach ekonomicznych.
Ty tam się nie mądrzy, bo do najmądrzejszych akurat nie należysz się.
No ja wygrałem tą influenceriadę, przypomnę tobie.
No bo Fame chciał się w radosny sposób przywitać i ułożyli pytania pod siebie.
No na pewno, na pewno, na pewno.
No.
Paweł, trzeba oddać, że to wygrał ty jako ekonomista z wykształcenia nie mogłeś go.
Ale ja miałem najgorsze pytanie. Ty jakie on miał pytania? To kurwa dziecko dziesięcioletnie by a jak
Tak, tak, na pewno. To przeliteruj, pszczelarz.
No ty to miałeś, kurwa.
No przeliteruj!
P, S, Z, C, Z, E, L, A, R.
L, L, A, jo.
Ty miałeś problem, ty robisz to.
Te?
E, E, B, B, E, E, E.
To jest niesamowite. To tylko na Primemma, przysięgam.
Kurwa, to trzeba zrobić zmiany. Ja chcę się napierdalać z Kasjuszem, tańcula, kurwa, i tak jest chujowy, to niech idzie do Olejnika, Olejnik jak powpierdala.
Niesamowite.
Ja mogę was...
Kurwa, ja mogę, nie ma problemu.
Japczan niech się zajmie parami chwilę.
Ja nie będę się bić z Japczanem.
Dobrze, teraz tak, wróćmy trochę do tematu walki, bo to mnie bardzo interesuje. Zobacz, 98 kg. Ja wiem, że ty siły się nie boisz, ale jak myślisz, że to może wpłynąć na przebieg walki? Czy będzie płucą u Arka? Czy będzie wytrzymałość tlenowa u Arka?
Wydaje mi się, że bardzo szybko będzie łapał powietrze i to może się... Pierwszą rundę pewnie się pobawimy, a od drugiej będę tylko rozmyślał, czy w drugiej, czy w trzeciej, czy w czwartej go skończyć, bo chyba 4 rundy są, z tego co pamiętam.
Ja pamiętam, że Arek Tańcula przygotowywał się, bo miała być taka walka na bardzo znanego pięściarza, który obecnie...
Walczy w Fame MMA. I wiem, że ty się do tej walki przygotowałeś stricte boksersko, bo pamiętam. Potem się zmienił przeciwnik. Czyli powiedz mi, jak wygląda ten boks u ciebie, jak wygląda ta stója?
Nie, mój drogi, ja się przygotowałem stricte pod boksera z bokserami, ale my się mieliśmy bić w MMA, więc po prostu było jak szybko skrócić dystans, jak obalić, ewentualnie rozpierdolić nogę przed nią, więc tutaj nie mam. Ja w boksie jestem chujowy, jestem słaby, wychodzimy w jego płaszczyźnie, w chuju to mam, napierdolę mu w pierwszej rundzie, jak nie, no to to dłużej nie będzie trwało, kurwa, ale potem spotykamy się w K1 i dostaję taki wpierdol, że chłop nie będzie chodził przez najbliższe dwa. Będziesz musiał, kurwa, sobie...
Pokazałeś na ostatnim fejmie, jak kurwa w K1 się zaprezentowałeś. Jak pizda leżałeś kurwa po ciosach wiewióra, ty.
Chłopie, ale Wiewiór jest jednym z najlepszych zawodników, człowieku, w fejmie, kurwa.
Ty ćpunie jebany, kurwa.
Ma dwa pasy plus, kurwa, pierścień władzy, kurwa.
I ci najebał, a on jest kurwa parterowcem.
No właśnie, no to on akurat mógł mi najebać, tobie też by najebał.
Parterowcem i gdzie tam kopałeś, kurwa?
No to czemu się boisz?
No wiesz, takie pierdolenie, to tak jak kurwa ustalają łokcie, a potem żadnego łokcia.
Ty, ej.
I to jest taki sam farmazon, taki sam śmieć, kurwo.
No to patrz, jaką ty jesteś...
O ci w K1 jebie, kurwa.
Jaką jesteś pizdą. Ej, weź mi ten, podasz mi, bo to...
A na ostatniej walce w K1, kurwa, ani razu nie kopnął, zjeb jebany.
Ale Kasjusz, ja ci muszę powiedzieć, że ty w walce z Boxdelem, również nie korzystałeś z nóg i nie kopałeś za bardzo.
Powiedziałem, że wystarczą mi ręce, to po co mam, kurwa, marnować swoje piękne nogi?
Słuchaj, to skoro jestem tak słaby w K1, to róbmy w K1 teraz walkę w sobotę. Zapraszam, zróbmy w K1. Czemu? Przecież chujowy jestem.
Ty jesteś słaby.
No właśnie, ale ty jesteś słabszy, ale
Ja cię, kurwa, napierdolę w boksie, a potem w K1 jeszcze ci pokażę.
ty jesteś słabszy, kurwo! No.
No właśnie, ale dlaczego w ogóle pomysł na tą walkę jest taki, że najpierw jest jedna formuła, a potem rewanż?
Taki masz pomysł tylko?
Zazwyczaj rewanże są po na przykład równo stoczonej walce. A dlaczego my już zakładamy, że jest pierwsza formuła, a potem będzie rewanż?
Dlatego, że daję mu w jego...
Dlaczego tak to wygląda?
Dlatego, że daję mu w jego płaszczyźnie, w jego formule.
Czy bo on jest pizdą, to chyba każdy wie, że ja będę decydował, w której rundzie go znokautuję. On jest pizdą zwykłą.
Chłopie, ale bierzesz sobie...
Ludzie zobaczą, jak będę go, kurwa, karał.
Patrz, to jest właśnie, zobaczcie, jaki to jest...
Będę gnębił go za te wszystkie, kurwa, złe rzeczy, które robił kobietom i ludziom dookoła.
Zamknij mordę.
Ale to nie jest tak, że faktycznie to pierwsze starcie jest troszeczkę pod siebie, Kasjusz?
Wiesz, jak on się chwali, kurwa, że z Dubielem jakąś jedną laskę robili, no to jest ćpun jebany, śmieć, kurwa.
Ej, kurwa, zamknij mordę, bo to są pomówienia teraz.
Zamknij ryj, kurwa, to idź zgłoś, śmieciu pierdolony.
Pomówienia. No i stary, no to teraz najwidzisz, no powiedz jeszcze raz, to powiedz to, powtórz to jeszcze raz, powtórz to jeszcze raz.
To idź zgłoś, śmieciu jebany. Idź zgłoś, kurwo pierdolona. Chuj ci w ryj.
Powtórz to jeszcze raz.
Psie jebany.
No jest cały, kurwa, Kasjusz.
Ja tylko dodam, że mi się nigdy nie podobały...
Zamknij mordę.
Ja tylko dodam, że mi nigdy się nie podobały te porównania do psów, jak kiedyś ci mówiłem, ale jakby to są twoje, wiesz, powiedzenia i twoje decyzje. Czy to się skończy w pierwszej rundzie? Wasza walka.
Tak, ja go upierdolę w pierwszej rundzie. Bo na więcej nie mam tlenu, więc wiesz, to już wszystko ci...